Dzień dobry we Wrocławiu. Szukaj dobra we wszystkim, co cię spotyka. Czasami na siłę, czasami pod prąd. Szukaj w tym dobra, bo ono jest we wszystkim. Wszystko zależy od ciebie. Od tego, czy dostrzeżesz dobro w tym, co cię spotyka. Ono tam jest. Tylko patrz, szukaj i na pewno je znajdziesz. Jeśli nie dziś, to być może jutro, za tydzień albo za miesiąc. Ale ono na pewno tam jest.